Pierwszy dzień wiosny za nami, zatem czas na wiosenne porządki. Wiosna, nowa energia, nowe pomysły, no i we wszystkich obszarach jak zwykle. Nieraz mówimy o tym, że w finansach, podobnie jak w sporcie, jak w takich codziennych nawykach, sprawdzają się podobne praktyki i tak samo z tą wiosenną energią. Ona się sprawdza doskonale, jak mamy właśnie pomysł, żeby na przykład wyjść pobiegać, ale też żeby zacząć porządki finansowe.
No tak, wiosna to słoneczko, wiosna to, a jak słoneczko to i energia. I energia od razu człowiek, tak jak wstaje, budzi się przyroda, tak człowiekowi więcej energii przybywa, w związku z tym więcej się chce. No i rzeczywiście wtedy warto zadbać nie tylko o tą stronę fizyczną, bo to jest pewnie w pierwszej kolejności, natomiast tą stronę finansową również jak najbardziej trzeba się za to wziąć, a no nie ma lepszego momentu niż po prostu wiosenne porządki.
Chyba że mówimy o tym pierwszego stycznia, wtedy nie ma lepszego momentu niż nowy rok.
To prawda, nowy rok, ale to jeszcze to wtedy nie wiosna.
<laughs>
Nowy rok to dobre, to nowy rok to jest zawsze dobry moment na to, żeby sobie coś postanowić. Po trzech tygodniach przychodzi Blue Monday i wtedy już nam odchodzi no, chęć do wszystkiego, natomiast potem przychodzi pierwszy dzień wiosny, przychodzi słoneczko i wtedy tak naprawdę rozpoczyna się nowy rok.
Właśnie. Wszystko budzi się od nowa.
No.
Więc jeśli myśleliście, że dopadł was Blue Monday i wasze postanowienia noworoczne są już nieaktualne, to nic bardziej straconego. Jest wiosna i zaczynamy yy, od nowa. No oczywiście poważnie to każdy moment jest dobry, ale ten wiosenny, kiedy mamy więcej energii, to nam sprzyja. To tak samo jak ten początek roku. Mówi się, że to nie ma znaczenia, kiedy zaczniemy z nowymi celami, ale ten początek roku po prostu temu sprzyja. I podobnie jest z wiosną. Zwyczajnie też więcej mamy energii, dzień robi się dłuższy. I wykorzystajmy to, spożytkujmy to na dobre nawyki w różnych obszarach, także w tych finansowych. Zatem dzisiaj kilka takich podstaw, pierwszych kroków, jak obudzić swój portfel na wiosnę.
Tak.
I numer, rzecz numer jeden, rzecz taka podstawowa, można powiedzieć, że zaczynamy wiosenne porządki od takiego odgruzowywania, prawda? Wyciągamy te rzeczy z szafy, ja tak robię. Wyciągam te wszystkie rzeczy z szafy, nie wiadomo skąd, skąd one się tam wzięły, nie?
Ja też wyciągam. Ale nie na wiosnę. Tak co jakiś czas wyciągam, potem wkładam z powrotem.
Z powrotem?
Tak.
Aha, no a nie, żeby wyrzucić?
Nie. Nie, ja jestem nie wyrzucam.
Nie, nie taki jest cel.
Ja, bo, bo ja należę do tych ludzi, bo ludzie się dzielą na tych, którzy jakby robią takie porządki, czyli wyciągają i wyrzucają, a są tacy, którzy tak nazywają się przydasiami.
To po co je wyciągasz? No.
I ja mam bardzo dużo przydasiów. To znaczy wyciągam rzeczy i patrzę sobie sweterek, no nie chodzę, ale może się przydać.
Aha.
W związku z tym chowam go z powrotem.
Ojej. Rozumiem, rozumiem. No tak. Yy, no dobra, to może o porządkach <laughs> kiedy indziej. Takich, jakie są też tipy na, na porządki, bo to na pewno oczywiście też, żeby kupować, żeby wyrzucać też nie ma sensu, prawda? I nie, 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 nie mielmy też tego e, aż tyle, ale to jest też taki moment właśnie, że albo może chowamy niektóre przydasie na zimę po prostu, bo się przydadzą na następny sezon. Tak też robimy, nie?
Tak, tak, tak.
Że jakby chowamy te, no narciarskie na przykład już muszę schować w tym sezonie, już chyba jednak nie ma szans, co?
No chyba, chyba nie, chyba nie, chyba już nie.
Chyba nie, chyba już nic z tego, chyba już nic z tego, więc te rzeczy można wyciągnąć i schować, jeśli nie mamy takich, które wyrzucamy, więc to może być sezonowanie, albo mogą to być jakieś porządki i tak samo od tych porządków, od tego odgruzowywania możemy zacząć w naszym portfelu. I dobrym takim pierwszym krokiem do porządków w naszych finansach jest zastanowienie się nad tym, co lubimy mniej, czyli nad tym, czy my mamy jakieś zadłużenia, których warto się pozbyć. Może nam zostały jakieś obciążenia na karcie kredytowej, nie daj Boże, jeszcze ze świątecznych zakupów yy, albo z feryjnego wyjazdu, więc jeżeli mamy jakąś dziurę w tym obszarze, to może to warto nadpłacić, albo może po prostu to jest też moment, żeby nadpłacić yy, zobowiązanie, które wiele z nas ma, czyli kredyt hipoteczny. Nie musimy go spłacać w całości, tylko możemy też nadpłacić jakąś część, więc ta, żeby na wiosnę troszeczkę wyjść lżejszym, to też jest dobry moment.
Tak, dobrze się zastanowić nad tym, czy jeśli mamy jakąś nadwyżkę, mamy jakiś dodatkowy, powiedzmy sobie, jeszcze teoretycznie, no co prawda to trzy cztery miesiące do wakacji, więc jest jeszcze trochę czasu, więc może mamy teraz nadwyżki. Jeśli mamy teraz nadwyżki, zobaczmy, czy przypadkiem gdzieś tam z tyłu nie ciągnie się za nami jeszcze jakiś ogon, e, który gdzieś tam kiedyś ze sobą zostawiliśmy i wtedy właśnie rzeczywiście tym ogonem e, można go po prostu nakryć tą nadwyżką i pozbyć się ogona i wtedy, e, i wtedy od razu lżej i łatwiej się myśli o tym, co przed nami.
Jasne, także jakby nie zostawiajmy tych długów za sobą, jak możemy nadpłacić albo spłacić właśnie jakieś zadłużenie, to już wchodzimy w wiosnę bez tego zadłużenia, ale jeżeli myślimy, że nie mamy jeszcze tak dużo, to pamiętajmy, że też zawsze można to zrobić krokami, prawda? Też ten kredyt hipoteczny można nadpłacać i yy, warto się dowiedzieć o warunki w yy, swoim, w swoim banku, yy, bo czasami po prostu zapominamy o tym, tak? I że to jest takie zadłużenie, które obsługujemy, a może moglibyśmy po prostu z niego wyjść trochę szybciej, więc yy, nie musimy mieć bardzo dużej tej kwoty, ale może po prostu to jest też taki moment, żeby, żeby sobie yy, zacząć, nie?
Szybko. No, właściwie przy nadpłacie kredytu hipotecznego w szczególności każda kwota będzie nam jednak zmniejszała.
Tak.
I to nawet, yy, nawet jeśli to jest czasem trudno policzyć, tak nam się przynajmniej wydaje, ale każda kwota nadpłaty powoduje, yy, może nie, nam się wydaje, że to jest mała kwota, ale w kontekście całego kredytu, gdybyśmy tak spłacali, czy nadpłacali regularnie, nawet w niewielkich ilościach, to i tak może się okazać, że koniec końców wyjdzie nam dużo, dużo taniej niż, niż pierwotnie zakładaliśmy.
Tak, dużo, dużo taniej nam to wyjdzie, ale też dużo, dużo szybciej możemy wyjść, bo jeśli oczywiście sobie skorzystamy z tej opcji, żeby nadpłacać ze skróceniem okresu kredytowania, no to też po prostu szybciej wyjdziemy z tego, tak.
Tak. Mhm.
z tego zadłużenia, więc, ale jeśli też obsługujemy, to zadłużenie mamy jakieś inne. W każdym razie punkt pierwszy takich dobrych porządków, wyjdźmy od tych zadłużeń. Czy coś jest, co się ciągnie, co można zacząć nadpłacać, albo w ogóle nadpłacić, albo w ogóle spłacić, bo o tym zapomnieliśmy. I krok drugi, no bo tutaj mieliśmy takie trochę Wyrzucanie starych ciuchów albo chowanie narciarskich do szafy, czyli takie porządki.
Tak.
No i potem jak już sobie e, zrobimy miejsce w szafie na nowe rzeczy e, albo na nowe dekoracje na komodzie, czy cokolwiek nowego, no to jest ten etap oczywiście symbolicznie wprowadzania czegoś nowego i podobnie e, możemy zastosować to w finansach i takim dobrym krokiem jest e, wprowadzenie dobrych, e, a czasem drobnych nawyków, na przykład związanych z, z oszczędzaniem, czy też po prostu z automatyzacją pewnych naszych działań finansowych i to może być zarówno w obszarze płatności, jak i w, przy oszczędzaniu, tak? Bo i płatności możemy sobie zautomatyzować i oszczędzanie też można sobie zautomatyzować.
Oczywiście, bo przy jednym i drugim bardzo ważna jest tak naprawdę regularność. To znaczy regularnie musimy regulować nasze zobowiązania, czy to jest czynsz za mieszkanie, rachunki, czy jakiekolwiek inne rzeczy, które, które gdzieś tam za nami się ciągną i regularnie trzeba je regulować. Tak samo, tak samo oszczędzanie, tak naprawdę najważniejsze jest, czy najważniejsza rzecz w oszczędzaniu jest po prostu regularność. Jeśli regularnie oszczędzamy, no to po prostu będziemy mieć oszczędności, bo jeśli oszczędzamy raz od wielkiego dzwonu, raz na jakiś czas, no to te oszczędności tak naprawdę nam nigdy szybko nie urosną, a i będzie nam je trudno po prostu zbudować, albo bardzo dużo, albo dużo, dużo trudniej niż przy takim regularnym odkładaniu nawet w mniejszych, w mniejszych częściach. Więc tutaj ta automatyzacja, czyli popatrzenie na to, jaką część naszego przychodu możemy spożytkować i zautomatyzować w, w kontekście takich stałych zobowiązań, no i jaka część z tego może pójść na część związana z budowaniem oszczędności naszych.
I tu też możemy wybrać różne narzędzia, które nam pomagają automatyzować. Tutaj wchodzi ta zasada płać najpierw sobie, czyli w momencie, jeśli szczególnie jeśli mamy regularne dochody, prawda, czy tam re- regularną pensję najczęściej, albo może też z tytułu jakiejś umowy innej, regularne wpływy, no to to jest ten moment, w którym po tej, po tej dacie, jeśli jesteśmy w stanie ją przewidzieć, sobie zazwyczaj ustawiamy te automatyczne płatności tam, gdzie to są nasze zobowiązania i to jest ten sam moment, w którym możemy sobie ustawić automatyczne płatności tam, gdzie to są zobowiązania w stosunku do nas samych z przyszłości, czyli to właśnie płacenie sobie.
Mhm.
I to y, możemy tutaj skorzystać z rozwiązań, które mają banki, od najprostszych kont oszczędnościowych, one nie będą zazwyczaj wysoko mm, oprocentowane, po y, inne rozwiązania, które w zależności y, już od naszych celów będziemy tak dobierać, no bo czy, czy wybierzemy obligacje, czy wybierzemy jakąś zautomatyzowaną, zautomatyzowane inwestowanie z robodoradcą, no to też trochę zależy od, od, od celu, od tego, jakie narzędzie chcemy wybrać.
Mhm. Mhm.
Oczywiście tutaj rozwiązaniem jest też możliwość oszczędzania regularnie w kruszcu, czyli u nas w Goldsaverze. W Goldsaverze też jest możliwość automatyzacji i ustawienia sobie takich stałych, stałych przelewów na pięćdziesiąt złotych, sto złotych, dwieście, tu oczywiście ta kwota zależy, dokładnie zależy od nas i tych rozwiązań na rynku jest więcej.
Od nas tylko.
Oczywiście o tym, które wybrać, w ogóle jak dopasować poszczególne narzędzia do naszych celów, to o tym jest Taki dłuższy niż nasze zazwyczaj spotkania przy kawie, webinar też u nas na, na, na kanale na, na YouTubie, więc zachęcam, tam więcej takiej segregacji, które rozwiązania się przydadzą w zależności od tego, jakie są te nasze cele krótko, średnio i długo, i długookresowe.
Mhm. Tak. Długoterminowo. Mhm.
No i to jest właśnie ten moment, już mamy te narzędzia wybrane, w związku z tym, a zacznę może tu oszczędzać, może tam oszczędzać, więc też dobrze to zautomatyzować i ustawić sobie już te stałe e, zlecenia w tym e, momencie, kiedy do nas przychodzi jakaś kwota. Oczywiście może być tak, że trochę podejdziemy do tego za ambitnie.
No tak, tak się może zdarzyć, dlatego, no, ale nie ma się co tym zrażać. No nawet jeśli nam podejdziemy do tego zbyt ambitnie, yy, podzielimy sobie i wyjdzie nam, że jednak okaże się, że tak chcieliśmy dobrze sobie to wszystko rozplanować, że jednak no, tej koderki nie starcza, no to tak też się może zdarzyć. No ale to nie ma się co zrażać, tylko po prostu ten proces jest, no jego trzeba po prostu dobrze przemyśleć i go sobie ułożyć, no ale to gwarantujemy, że jak się to zrobi dobrze i rzetelnie, yy, czy na wiosnę, czy nawet trochę później, to w gruncie rzeczy nie ma znaczenia. Wiosna jest, tak jak mówiliśmy wcześniej, dobrym momentem, żeby zacząć, takim dodatkowym motywatorem pewnie, ale jak się to zrobi rzetelnie, czasem to e, warto też dodać, um, co jakiś czas sobie sprawdzić po prostu, czy to się wszystko sprawdza, czyli sobie to jeszcze dodatkowo przekalibrować.
No pewnie.
Lubimy to słowo, często go używamy. W związku z tym e, warto czasem sobie jeszcze po jakimś, e, po jakiejś chwili tego naszego zrobionego automatu popatrzeć na to, jak to się wszystko klaruje i potem ewentualnie wprowadzać korekty.
Czyli jeśli sobie zaplanowaliśmy zbyt ambitnie i, i mamy automatyzację płatności, które są naszymi kosztami, mamy automatyzację tych płatności, które są naszymi oszczędnościami, naszą inwestycją, tym naszym płaceniem samemu sobie i sobie w przyszłości, oszczędzaniem na swoje cele i jeżeli tam wybraliśmy zbyt wiele rzeczy, bo chcemy mieć i złoto, i, i też próbować tam inwestować i w, czy, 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 czy w E T F-y, czy w obligacje, czy w jakiś inny zautomatyzowany sposób, może się okazać, że jak podzielimy to za bardzo, to koniec końców tego budżetu na ten miesiąc zostanie nam za mało, więc albo zrezygnujmy z niektórych narzędzi na początek, dodamy je sobie w kolejnych miesiącach, po prostu nie rezygnujmy całkiem.
Mhm.
Możemy zacząć od jednej rzeczy, albo możemy też zmniejszyć kwoty, bo te kwoty nie są wcale bardzo wysokie, od których można, yy, można zacząć. W Goldsaverze to jest pięćdziesiąt złotych, ale przy innych możliwościach to też wcale nie są takie duże kwoty, które musimy, od których, od, od których możemy zacząć. I czasem to nas blokuje, że myślimy, że musimy mieć duże, dużą kwotę, żeby dużo wpłacić, żeby to e, rozpędzić, a jak wejdziemy właśnie w regularność, nawet od małych kwot, to ten procent składany też na, zacznie na nas po czasie e, pracować, prawda?
Mhm.
Więc lepiej zacząć od małych kwot, niż żeby nas blokowało to, że, ich nie, że nie mamy dużej kwoty i ile się opłaca najmniej. Ja często pewnie mamy takie pytania, prawda? Też pewnie dostajesz czasem, ile się opłaca najmniej kupić?
Mhm.
Warto zacząć po prostu, tak? I to dotyczy nie tylko, nie tylko złota, tylko też yy, innych rozwiązań, bo to nam się zaczyna z czasem kumulować, szczególnie jak to sobie zautomatyzujemy, yy, czyli trochę przestaniemy już tak się skupiać na tych, na tych kwotach, to nam będzie automatycznie z konta schodziło, to zobaczymy, jak po czasie nam się te oszczędności kumulują, tak? W tym miejscu, które wybraliśmy, czy to będzie złoto, czy to będzie inna forma. Więc nie czekajmy na ten moment, <clears throat> aż tych pieniędzy będzie bardzo dużo. Możemy zacząć od pięćdziesięciu złotych miesięcznie.
Tak. Po prostu trzeba zacząć, nieważne, a potem przyjdzie ten moment, w którym możemy dokonywać, z czasem przyjdzie ten moment, kiedy możemy dokonywać korekt, zastanawiać się i tak dalej. Natomiast jeśli będziemy cały czas czekać na to moment, kiedy, kiedy, kiedy będziemy mogli przeznaczać większą kwotę i tak dalej, no to zazwyczaj ten moment nigdy nie następuje potem. Albo następuje bardzo, bardzo późno, jak już jest za późno. W związku z tym lepiej zacząć po prostu nawet, nawet jeśli nie mamy do końca przekonania, w którą rzecz i ile tych środków umiejscowić, zacząć, wyrobić sobie ten nawyk regularnego oszczędzania i potem go sobie poprawiać, dostosowywać do własnych chęci, wymogów, oczekiwań, zamiarów albo, albo jeszcze czegokolwiek, co nam tylko, kto nam coś podpowie, albo się będziemy, postanowimy się specjalizować w jakiejś, w jakiejś dziedzinie, coś tam będzie bardziej pasowało niż inne rzeczy. W związku z tym na to sobie zostawmy, na to będzie zawsze czas, żeby takie korekty wprowadzić, ale trzeba zacząć.
To też tak jak z wiosennymi porządkami. To, że zrobimy porządne, gruntowne porządki na wiosnę, to nie znaczy, że do końca roku możemy już nie sprzątać, <laughs> bo jednak trzeba do tego regularnie wracać, nawet jeżeli właśnie ta energia się pojawia do takich dużych, yy, dużych zmian, to ją wykorzystujemy, a potem już robimy takie kolejne mniejsze kroki.
No oczywiście.
No i właśnie, yy, robimy mniejsze kroki w kierunku do jakiegoś naszego celu, do, do, do tego punktu, do którego chcemy dojść, bo zazwyczaj zresztą zachęcaliśmy do tego też, żeby jeśli oszczędzamy, e, jeśli chcemy zacząć oszczędzać, chcemy zacząć dbać o finanse, to żeby sobie też te cele znaleźć i te w krótkim terminie, w średnim i, e, i w długim, bo oszczędzanie dla samego oszczędzania na dłuższą metę nie będzie dla nas motywujące i prawdopodobnie zrezygnujemy. No i to mogą być oczywiście takie podstawowe rzeczy jak budowa poduszki finansowej czy jakiegoś funduszu e, awaryjnego i jakichś funduszy celowych. No i te fundusze celowe zazwyczaj właśnie wiążą się z wybraniem jakiegoś celu. No i wiosna to też jest taki właśnie dobry moment na to, że szukamy jakiegoś celu. Może to być cel związany z wakacjami, czyli to może być po prostu cel wyjazdowy, ale może być też jakiś, no jakiś zupełnie inny, tak, który będzie wymagał od nas zaangażowania.
Co jakiś czas przychodzi ten moment, kiedy musimy się zastanowić nad tym, czy czegoś nie warto wyremontować.
Najgorzej.
Najgorzej, no ale tak zawsze jest. I zawsze takie remonty, no trzeba sobie zaplanować. Nigdy remontu nie robimy z dnia na dzień, to zazwyczaj się nie uda, bo jeśli potrzebujemy, a czasem potrzebujemy kogoś z zewnątrz, no to nigdy tego z zewnątrz nigdy nie ma. Terminy są Terminy są długie. Ja ostatnio chciałem, robiłem takie przymiarki do, do remontu łazienki i, i, i taki pan, który był mi polecony, powiedział mi, że tak, oczywiście prześlę wycenę i, i tego.
Uuu.
No i tak czekałem na tą wycenę, czekałem. On nie dostał, jak co jakiś czas, to się mówi teraz też tak nowocześnie, pingowałem, czyli po prostu dzwoniłem do niego, czy mi prześle tą ocenę, czy nie.
Kiedyś się mówiło, że się przypominasz, teraz się pinguje.
Tak, a teraz się pinguje.
Okej.
A więc pingowałem go i on mi tak mówi, tak, wyślę, tylko nie ma czasu i tak dalej. Aż w końcu zapingowałem go po raz kolejny i on mi powiedział, ale wie pan co? Najlepiej ten remont to zrobić w wakacje. Ja mówię, no super, no nie jest ważne, chciałem mieć termin i sobie zaplanować, że ten remont można wtedy zrobić, a nie, a nie zależało mi na terminie, żeby to było szybko. On mówi, no tak, właśnie tak myślałem, żeby to zrobić w wakacje. Ja mówię, no to super, no to w takim układzie to prosiłbym o tą wycenę. Ale w te wakacje mam wszystkie zajęte. To dopiero w przyszłym.
Okay. Polecę ci fachowca do łazienki <laughs> po nagraniu.
No. Więc, więc zawsze przychodzi ten moment, e, że trzeba coś sobie e, wyremontować w domu. No i to właśnie może być jeden z celów naszego funduszu celowego.
Jasne.
Zbieranie pieniędzy na remont. Jak już mamy fachowca i mamy termin, umówimy się na kiedy i wtedy możemy zacząć te pieniądze albo zacząć, albo po prostu cały czas je sobie ten fundusz doprecyzowywać, czy tam budować.
Tak, zmiany w domu to jest taka rzecz, która nam, albo w ogrodzie, albo na balkonie, albo na tarasie, w zależności co mamy. To jest taka rzecz, która też nam na wiosnę się właśnie przypomina, że o, tu bym zrobił.
Tak.
Altanka, bluszcz, nowe meble, ratan, <laughs> dywan, no ten moment na zmiany. Więc to może być taki cel, jeśli się okaże, że w tym momencie nie mamy funduszu, żeby wprowadzić wszystkie te zmiany, no to to może być taki cel, który sobie gdzieś tam taki horyzont założymy i zaczniemy oszczędzać właśnie na tę, na tą metamorfozę domu ogrodu. To oczywiście w naturalny sposób mogą być wakacje.
Mhm.
Nie mamy już dużo czasu, ale w zależności od tego, czy lipiec, czy sierpień, czy wrzesień, kiedy planujemy wyjazd, jest to też jeszcze moment, żeby zacząć już ten fundusz wakacyjny budować, tak, i, i odkładać. To oczywiście mogą być też jakieś zupełnie inne nasze marzenia i postanowienia dotyczące rozwoju, edukacji, może jakiegoś właśnie kursu, wyprowadzki, wyjazdu. Możliwości jest bardzo dużo.
No, po wakacjach, jak jest nowy rok akademicki, zawsze jakieś studia podyplomowe można sobie zaproponować.
Zawsze można zacząć jakieś podyplomy. Zaraz po dyplomie można też zacząć po prostu studia. Nie tylko podyplomowe.
No, można, albo, za, albo tak, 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 tak. Można zacząć normalne studia. Zawsze jest na to dobra pora.
Na, na, na drugim kierunku, jakby to nie jest tak, że jak mamy już jedne, to jesteśmy tylko, prawda, uwiązani do, do podyplomówek.
Tak. Absolutnie.
Albo na co? Albo na nowe buty biegowe.
Nowe buty biegowe przed kolejnym sezonem. Na przykład po wakacjach można sobie kupić buty na zimę. Do biegania.
No jeszcze na jesień, jeszcze jest sezon jesienny. Teraz przygotowujemy się, zaczął się właściwie sezon wiosennych startów biegowych. W, przedwczoraj, w niedzielę, największy półmaraton w Warszawie. Nie biegliśmy niestety.
Nie biegliśmy, nie.
Niestety nie biegliśmy w Warszawie, ale wiemy, że pół, pół biegowej Polski biegło, <laughs> przynajmniej można tak wnioskować z internetu.
Dużo ludzi biegło.
My biegniemy we Wrocławiu w, w czerwcu, więc też ostatni moment, ale to już teraz, żeby kupić buty, jeszcze je trochę rozbiegać, a potem może po tamtym starcie można odłożyć na nowe buty na ten jesienny sezon.
Tak, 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 tak. No więc
Dobra, trochę odpłynęliśmy, ale bo to ta wiosenna energia, to jest właśnie to.
tak. Tak.
I tej wiosennej energii Wam e, życzymy, tego odgruzowania, porządkowania długów, żeby z nich szybko wyjść, zautomatyzować sobie e, oszczędzanie, nie tylko płatności, ale też właśnie oszczędzanie, żeby korzystać z tej mocy procentu składanego i e, oszczędzać e, właściwie nawet czasami bez wysiłku, możemy się zaskoczyć, jak szybko to idzie. No i taki trzeci element, może przejrzeć się, przyjrzeć się naszym e, celom, może sobie wyznaczyć jakieś, jakieś nowe e, rzeczy przed nami.
Na przykład. No, do tego zachęcamy jak najbardziej. Wiosna to jest dobry moment, żeby o tym myśleć. Zawsze słoneczko sprzyja takiemu pozytywnemu nastawieniu, w związku z tym pomyślmy też bardzo ciepło i z taką nadzieją, zielona. Zielony to jest kolor nadziei, prawda?
Zielony to jest kolor nadziei.
Tak, no to tak, zielono jest, z taką nadzieją pomyślmy o przyszłości, również o naszych finansach.
Okej, tak pierwsze skojarzenie z zielonym to szmaragdy, ale to chyba jest jakiś branżowy takie, jakiś choroba zawodowa.
To może takie, tak, jakaś taka choroba zawodowa trochę.
A Wam życzymy niewiele chorób yy, na wiosnę, yy, na święta i w ogóle na ten najbliższy czas. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.